Narcyz nie chce, żebyś był szczęśliwy. Wiem, że to ciężki orzech do zgryzienia. Ciężko to zaakceptować i zrozumieć. Ciężko to pojąć, ogarnąć, lecz prawda jest dość prosta i brutalna. Narcyz nie chce, żebyś był szczęśliwy. Nie chce widzieć, że jesteś szczęśliwy. Zastanów się nad tym, co robi. Wie, jak to na ciebie wpływa. Wie, że tego nie lubisz, a jednak narcyz nadal to robi. A to dlatego, że kręci go twój ból, kręci go twoje cierpienie. To dla niego zabawa, rozrywka, odwrócenie uwagi. Cieszy się wtedy. Twój ból jest dla narcyza przyjemnością. Kiedy tylko narcyz widzi, że jesteś szczęśliwy, to jest smutny, zdenerwowany, wściekły. Dlatego nie chce, żebyś był szczęśliwy. Nie uzależniaj swojego szczęścia od narcyza.